Witam wszystkich. Ale miałem wczoraj czuja. Ta sucha dezynfekcja przyszła, ale dość późno. E, potem z moim małym Rambo musiałem jechać do szpitala, e, bo przydzwonił w szkole w jakiś tam słupek. E, no i wróciłem, było już tak szarawo, nie chciało mi się sprzątać. Ale wieczór był taki dość spokojny, cichy, nie wiało, księżyc świecił. Było około ósmej, mówię, a fajnie w miarę jest na tym dworze, pójdę wyczyszczę u przepiórek klatkę, nie? Ja ją wyczyściłem i tak sobie myślę, a nie jest źle, fajnie jakoś się czuję tego. Wezmę, wyczyszczę, u królików też. Rano pojadę sobie tylko wywieźć to tutaj do skipa i ciul, nie? I co? A rano wstaję, pada deszcz. I tylko, i tylko muszę nakarmić zwierzaki. I to wszystko. I muszę tam stać. Nie muszę moknąć. A jak lunie, to wystarczy trzydzieści sekund, jestem mokry do gaci. E, I spoko, no. Głupi ma zawsze szczęście, jak to mówią, nie? Udało mi się to wszystko na farcie ogarnąć. Ja wczoraj otworzyłem sobie torbę z nowymi e, trocinami. Są takie grube dość, jakby spod dłuta wychodziły. E, dla koni. Fajna sprawa, ale wydaje mi się, że i tak będę musiał torbę kupić e, mm, takich drobnych. Swoją drogą tutaj jest szkoła mojego Rambo. E, znaczy, aha, i tak będę musiał pewnie mm, zwykłe drobne trociny kupić, mm, żeby czy tak, czy tak mieszać e, na podłoże pod słomę. Czy to królikom, czy przepiórkom. Przepiórkom to i tak głównie daję trociny, ale e, no zobaczę, jak się będą te grube zachowywać, czy one będą e, w miarę też absorbować wilgoć, czy nie. I tak dość sporo dałem tego, e, tej dezynfekcji. Ona jest z takim pochłaniaczem wilgoci jakby, o, tak to nazwę. E, No i było widać akurat tym razem, jak, jak czyściłem klatki, że ostatnio tego nie dałem. No i było tak trochę bardziej wilgotno. No i już było czuć klatkę, że stoi, nie? Nie mocno, ale jak się podchodziło, to było czuć, że, że są tam ptaki. Jednak z tą dezynfekcją ona ma też jakiś tam składnik, który e, hamuje odór, e, pochłania wilgoć i, i jak się to daje na dno, to jest różnica. Do tego oczywiście ziemia okrzemkowa. E, I ptaki pięknie się w tym wysmarowały z samego wieczora. Teraz czekają na paszę. I, i tyle. No, podjeżdżam sobie pod dom. I za chwilę zrobimy cięcie. Ja muszę wypić kawę, bo wiem, że matka przyjechała. Hmm. A, stoi. E, o, wypiję kawę i dogram jakąś tam resztę, jak to tam wygląda z tymi dużymi trocinami. O, dogrywka na dworze. Mam magiczne pudełeczko, bo już wiadomo, co się święci. Wiedzie robal. Jedno poidło zdjąłem, bo muszę umyć, bo zauważyłem, że cieknie. Więc gdzieś coś tam się wpieprzyło i e, uszczelka puszcza. To jest to, o czym mówiłem wczoraj. Udało mi się wyczyścić te klatki. I tak to wygląda. Na grupie na Facebooku ktoś mi powiedział, że obsada za gęsta. No nie myślę. Nie sądzę, jest dobrze. Chłopaki praktykują, jeszcze im tam za bardzo nie wychodzi. Chociaż widziałem, że żółty wcześniej dokonał czynu. A zobaczymy tu niżej, bo się robi rajwach. Niżej jest tak i tu jest trochę więcej tej grubej trociny. I wygląda to całkiem przyzwoicie na ten moment. W przyszłym tygodniu jakoś im wstawię miskę, miskę z piaskiem, muszlą i ziemią okrzemkową. Teraz mają dość ziemi okrzemkowej tutaj w sumie na tym podłożu i dezynfekcji. Także spoko jest. Za chwilę wrzucę robaki. O, i tak to wygląda. Ptaszki na robaczkach. Piękna sprawa.
Mi wyskakują, tak jak mówiłem, jak tresowane. Mam takiego Pakistańczyka, to wychowuję koguty tak, że yy, przychodzą do niego na rękę na gwizd. Super śpiewają. A bobwhite'y niestety nie chcą tak współpracować jak Japończyki. I muszę uważać, żeby mi nie spieprzyły, jak otwieram klatkę. No ale one też lubią robaczki. Tylko są płochliwe. I tak wyglądają szczęśliwe ptaki. No nie jest tu za ciasno. Nie ma takiej opcji. Jak, yy, jak miałem te kurczaki wcześniej, młode przepiórki, no to fakt, było trochę przyciasnawo, no ale wiecie, to był musik. I jeszcze raz będzie taki musik, bo mam zamówienie na koguty do restauracji. Oni chcą dalej współpracować, zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Wtedy będę myślał dalej o jakichś rozbudowach i tak dalej. Ale wiadomo, nie ma co za bardzo pchać się z motyką na słońce i jest tak jest i musi tak być. Króliczki też posprzątane, mają sucho, wszystko wysypane dezynfekantem, ziemią okrzemkową. Ta klatka obsycha, naprawiłem w końcu tamten dach. A klatka jest w ogóle do dupy, najlepiej bym ją rozebrał i postawił na nowo. Ona jest w większości zrobiona z drewna z palet i zrobiłem pierwszy i ostatni raz taką, taką rzecz, że robiłem coś z palet. Fajnie króliczki się prezentują. Ogólnie mm, będę tutaj zabudowywał dół, ale to będę musiał poprawić też tą podłogę tutaj. A dasz się pogłaskać, czy uciekniesz? Uciekniesz. Ale baranka się daje głaskać elegancko. Yy, tak, będę musiał przerobić tą podłogę. Zabuduję dół. No bo będę miał bardzo dużo przepiórek w marcu. Właśnie na zamówienie. Będę musiał gdzieś je włożyć. Yy, wtedy tak. W miejsce małej klatki będzie stała inna, większa. No, tam niedługo sobie drewno zamówię, czekam do lutego, żeby po prostu miesiąc mi się spiął wydatki do, do przychodów. I bobwhite'y sobie wylecą tam, do tamtej klatki. Tam jeszcze będę miał zapasową chyba jedną albo dwie komory. Także no, miejsca na Japończyki będzie sporo. A później będziemy myśleć. Jeszcze zobaczymy, co u kurczaków.
I tak, są pisklaczki w tym moim y, pseudoodchowalniku. Miałem tu wstawiony mniejszy karton, w którym żarówka była ciut wyżej, ale mm, w tym mniejszym kartonie było trochę za, za ciasno dla nich, chociaż on wcale mały nie był. Ale mm, po prostu on był na tyle mały, że y, pisklakom było za ciepło, rozkładały się po bokach kartona. Y, a to był sygnał właśnie, że jest im za gorąco. Więc przełożyłem je, wyciągnąłem ten mniejszy karton z tego, a powiesiłem żarówkę ciut niżej, żeby ta temperatura, wiecie, dobiła do takiej, jak mniej więcej ma być. I one sobie tutaj świetnie poradzą. Później może zrobię jakiegoś shorta, jak się rozłożą równomiernie po, po kartonie i zobaczycie, że temperatura się zgadza, a żarówka jest tylko sześćdziesiąt watów, bo promiennikiem to, tak jak już wcześniej mówiłem, by mnie ugotował. A osiemdziesiątki nie mam tu nigdzie na, na, w okolicy, żeby dostać, więc jest sześćdziesiątka i jest dobrze. Temperatura powinna być około trzydzieści pięć stopni i to im wystarczy tak naprawdę. Nigdy nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o niedogrzanie, przegrzanie, więc sposób, w jaki to robię, jest widocznie dobry lub wystarczający. Jak to mówi hodowca z Ohio, nie ma, nie ma złych metod, są tylko inne sposoby, więc trzeba po prostu próbować i, i, i znaleźć swój jakiś tam sposób, jakąś drogę i, i, i tyle. E, Tak więc tak one się prezentują. Ile by, ile bym ich nie miał, ile razy by mi się nie kluły, tak zawsze e, samo cieszą moje oko. E, za trzy tygodnie wyjadą do klatki na dwór i, i tam już po prostu e, zostaną. Dobra, to na tyle z takiego dzisiaj luźnego filmu. Dodam jeszcze tylko, że dyskusja na grupie zakończyła się całkiem, całkiem dobrze. Doszliśmy do jakiegoś tam porozumienia i nie było mowy o żadnej, wiecie, husarii i tak dalej. Tak więc dobra, to będzie na tyle. Dziękuję wszystkim za to, którzy, może nie tak, dziękuję wszystkim, którzy śledzą mój kanał, komentują, lajkują i subskrybują i fajnie, że jesteście, bo po prostu motywujecie mnie do, do dalszych nagrań. Pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się. Cześć.